Cześć, witajcie w 349 już odcinku naszej serii Daily Booster, w której codziennie otwieramy jeden boosterek do Magica, Pokemonów lub Yu-Gi-Oh! Rebel Clash, wiadomo, chyba mój ulubiony set ostatnio z Pokemonów, także walczymy z kolejną paczuchą w poszukiwaniu VV Maxów, Full Artów, czyli wszystkiego co najlepsze. Paczki nie trzeba przedstawiać, bo już chyba, nie wiem, chyba blisko 20 boosterków serii zostało otwartych i oczywiście mamy biały kodzik, jakże inaczej, gdzieś tam na bok i przekładamy raz, dwa, trzy, cztery karty. I uwaga, mamy Mroczną Energię, jest Skuntank, jest Morpeko, Boże, jakie to ma genialne artworki, to muszę przyznać. Ta świnka morska, chomik, to jest super. Capacious Bucket, jest Hatenna, jest Scyther, w sumie jak na Scythera taki średni artwork, jest Nosepass, jest Wingull i mamy Koffinga, a więc naszą kartą Reverse Holo jest, uwaga, uwaga, Digger's Buy, czy jeszcze Holo Rare, także rewelacja. Uwielbiam ten set, uwielbiam. I mamy Duraludona, czyli Holo Rara, nie jest to V, ale mamy i tak paczkę Holo Rare, Reverse Rare, więc rewelacja. Jak tu nie kochać Rebel Clasha, ale żeby sprawiedliwości stało się zadość, było 348 i cyk, mamy 349 boosterków w naszej serii. Tak wygląda zawartość naszej dzisiejszej paczuchy Rebel Clasha. Wszystkie te karty znajdziesz w naszym sklepie lostarmory.pl. Link czeka poniżej w opisie tego filmu. Natomiast jeśli ten film przypadł Ci do gustu, bo mi jak zawsze Rebel Clasha przypadają do gustu, koniecznie zostaw na łapkę w górę. Napisz jakiś komentarz, jesteśmy też ciekawi, jakie Ty masz doświadczenia z tą konkretną paczuchą, z tym setem. Praktycznie wszystkie single z tego setu znajdziesz na naszym Allegro, w naszym sklepie. W każdym razie dziękujemy Ci, drogi widzu, za Twój czas i do zobaczenia już jutro w kolejnym Daily Boosterze. Cześć, trzymajcie się.